A co jeśli powiem ci, że ktoś właśnie teraz próbuje ci wmówić coś, co wcale nie jest prawdą? I robi to tak dobrze, że zaczynasz wierzyć, że to z tobą jest coś nie tak. Brzmi znajomo. To nie przypadek. Dzisiaj powiem ci, czym naprawdę jest gaslighting i dlaczego możesz tego nie zauważać. Rozumiesz? Gaslighting to nie jest modne słowo z TikToka. To jedna z najstarszych i najskuteczniejszych technik manipulacji psychologicznej. I, uwierz mi, nie działa tylko w toksycznych związkach. Gaslighting to sytuacja, w której ktoś, świadomie, próbuje ci wmówić, że twoje myśli, uczucia, a nawet wspomnienia są błędne. Żebyś zaczął wątpić nie w niego, a w samego siebie. Wyobraź sobie, że mówisz partnerowi: nie podobało mi się, jak się wczoraj do mnie odezwałeś. A on ci odpowiada: przesadzasz. Wymyślasz sobie. Ty zawsze robisz z igły widły. Brzmi jak kłótnia. Nie. To klasyczny przykład gaslightingu. Manipulator nie tłumaczy swojego zachowania. On robi coś innego. Sprawia, że to ty zaczynasz się zastanawiać, czy przypadkiem nie przesadzasz. I właśnie dlatego gaslighting jest tak skuteczny. Bo uderza nie w twoje argumenty, tylko w twoje poczucie rzeczywistości. Zaczynasz myśleć, może faktycznie przesadzam. Może ja to źle zapamiętałem. Może jestem przewrażliwiony. A teraz najlepsze. Im dłużej to trwa, tym trudniej ci zauważyć, że to się w ogóle dzieje. Chcesz wiedzieć, jak rozpoznać, że ktoś cię gaslightuje? Są trzy czerwone flagi, których nie możesz ignorować. 1. Czujesz się winny, bez powodu. 2. Zaczynasz wątpić w swoje wspomnienia lub decyzje. 3. Zawsze jesteś tym złym w rozmowie, nawet gdy masz rację. Jeśli masz to w relacji, w pracy albo w rodzinie, to nie przypadek. To nie twoja wrażliwość. To technika, której ktoś używa, żeby cię kontrolować. Co możesz zrobić, jeśli to rozpoznajesz? Po pierwsze, zacznij ufać sobie. Nie każda twoja emocja to przesada. Po drugie, zapisuj fakty. Serio? Zapisuj w notatkach, co się dzieje i jak się z tym czujesz. Potem łatwiej ci będzie zobaczyć wzorzec. Po trzecie, nie tłumacz się w nieskończoność. Gaslighter żyje z tego, że się bronisz. Nie daj mu tej satysfakcji.
Jeśli ten temat cię dotyczy, nie jesteś sam. I nie, nie przesadzasz. Gaslighting to problem, o którym ludzie wciąż boją się mówić. Na tym kanale znajdziesz więcej przykładów manipulacji, psychologii i technik wpływu, bo rozumieć to najlepszy sposób, żeby się bronić.